Łódź budziła się w szarym świetle poranka, a ulica Piotrkowska pachniała świeżo parzoną kawą i ciepłymi pączkami. Mam na imię Elżbieta Kowalska. Mam sześćdziesiąt osiem lat i jestem wdową, która przez lata budowała dom pełen wspomnień w tym mieście. Moja synowa, Karolina, powiedziała mi, nie jesteś już rodziną, a następnego dnia dom był pusty. Te słowa i pustka, która po nich została, rozpoczęły podróż, która zmieniła moje życie. Dziś opowiem wam, jak to się zaczęło, ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi sekrety zawsze wychodzą na jaw. Był chłodny listopadowy wieczór, a w moim domu na Bałutach panowała napięta atmosfera. Mój syn, Tomek i Karolina zaprosili mnie na kolację. Myślałam, że to okazja do zacieśnienia więzi, bo od śmierci mojego męża Jana relacje z synową były chłodne. Ale gdy tylko usiadłam przy stole, Karolina spojrzała na mnie z zimnym uśmiechem. Elżbieto, nie jesteś już rodziną, powiedziała. Ten dom należy do nas. Tomek milczał, spuszczając wzrok. Moje serce pękło. Jak możesz tak mówić? Zapytałam. To mój dom, moje życie. Karolina tylko wzruszyła ramionami. Przeprowadzamy się do nowego mieszkania, dodała. Ty możesz zostać, ale na naszych zasadach. Tej nocy nie mogłam zasnąć. Dom, który budowałam z Janem, pełen zdjęć, starych mebli i wspomnień, miał zostać mi odebrany. Rano zeszłam na dół i znalazłam pustkę. Meble, obrazy, nawet moje osobiste rzeczy zniknęły. Została tylko kartka od Karoliny. Zacznij nowe życie. Byłam w szoku, jak mogli to zrobić. Zatelefonowałam do Tomka, ale nie odbierał. W akcie desperacji poszłam do mojej sąsiadki, pani Marii, która mieszkała obok od lat. Elżbieto, słyszałam, że Karolina kupiła mieszkanie w centrum, powiedziała. Ale to nie w porządku, co ci zrobili. Maria zaproponowała, bym skontaktowała się z mecenasem Nowakiem, prawnikiem specjalizującym się w sprawach rodzinnych. Pokazałam mu akt własności domu, który znalazłam w starej skrzyni Jana. Pani Elżbieto, dom jest na pani nazwisko, powiedział. Mają prawo w nim mieszkać, ale nie mogą cię wyrzucić. Obiecał przygotować pozew, ale ostrzegł, że Karolina może mieć swoje plany. Tej nocy, patrząc na puste ściany, znalazłam list od Jana, ukryty w szufladzie. Elżbieto, ten dom to nasza miłość, napisał. Chroń go. Łzy napłynęły mi do oczu.
Wiedziałam, że muszę walczyć. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek poczuliście się odrzuceni przez własną rodzinę? Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. To, co odkryłam o Karolinie, postawiło mnie w niebezpieczeństwie. Łódź rozbrzmiewała gwarem Piotrkowskiej, gdzie tłumy przechodniów mieszały się z zapachem gorących pierogów. Jestem Elżbieta Kowalska i po tym, jak moja synowa, Karolina, wyrzuciła mnie z własnej rodziny, a dom został opróżniony, postanowiłam odzyskać to, co moje. List od mojego zmarłego męża, Jana, dał mi siłę, ale pustka w domu bolała jak otwarta rana. Dziś opowiem wam, jak zaczęłam odkrywać tajemnicę Karoliny. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi prawda zawsze czai się w cieniu. Po spotkaniu z mecenasem Nowakiem poszłam na Piotrkowską, gdzie Karolina i Tomek kupili nowe mieszkanie. Chciałam porozmawiać z synem, ale w ich nowym apartamencie zastałam tylko Karolinę. Elżbieto, czego chcesz? Zapytała chłodno. Pokazałam jej akt własności domu. To mój dom, powiedziałam. Nie miałaś prawa zabierać moich rzeczy. Roześmiała się. Ten dom to ruina, odparła. Sprzedamy go i zaczniemy od nowa. Tomek wszedł do pokoju, ale unikał mojego spojrzenia. Mamo, to dla naszego dobra, mruknął. Wróciłam do domu, czując się zdradzona. Pani Maria zaprosiła mnie na herbatę i pokazała mi artykuł w lokalnej gazecie o firmie Piotrkowska Invest, która skupowała stare domy w Łodzi. Karolina rozmawiała z ich przedstawicielem, powiedziała. Widziałam go u was. Zszokowana przeszukałam puste szuflady i znalazłam wizytówkę. Tomasz Wójcik, Piotrkowska Invest. Czy Karolina planowała sprzedać mój dom? Postanowiłam odwiedzić biuro firmy. Tomasz Wójcik, elegancki mężczyzna w średnim wieku, przyjął mnie z uśmiechem. Pani Elżbieto, słyszałem o pani domu, powiedział. Możemy zaoferować dobrą cenę. Pokazałam mu akt własności. Dom nie jest na sprzedaż, powiedziałam. Jego uśmiech zbladł. Proszę to przemyśleć, rzucił. Niektórzy ludzie nie lubią komplikacji. Jego słowa brzmiały jak groźba. Wracając do domu, zauważyłam czarny samochód za mną. Przyspieszyłam kroku, chowając się w tłumie na Piotrkowskiej. Tej nocy przeszukałam piwnicę, szukając więcej wskazówek. Znalazłam stare dokumenty Jana, w tym list od jego ojca, który wspominał spór o dom z niejakim Januszem Malinowskim, dawnym partnerem biznesowym. Elżbieto, chroń dom przed Malinowskimi, napisał. Czy Wójcik był z nimi powiązany?
Nazajutrz pani Maria potwierdziła, że Tomasz Wójcik to wnuk Janusza. Moje serce zadrgało. Czy Karolina działała z Wójcikiem, by odebrać mi dom? Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek odkryliście spisek w waszej własnej rodzinie? Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. To, co znalazłam w dokumentach, zaprowadziło mnie w serce niebezpieczeństwa. Łódź spowijała poranna mgła, a fabryczne kominy na horyzoncie przypominały o przemysłowej przeszłości miasta. Jestem Elżbieta Kowalska i po odkryciu powiązań Karoliny z Tomaszem Wójcikiem oraz jego przodkiem Januszem Malinowskim byłam zdeterminowana, by chronić mój dom. Czarny samochód i groźby Wójcika ostrzegały, że prawda ma swoją cenę. Dziś opowiem wam, jak ślad Malinowskich zaprowadził mnie do mrocznych tajemnic. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi przeszłość nigdy nie odpuszcza. Poszłam do archiwum miejskiego w Łodzi, gdzie pani Anna, archiwistka, pomogła mi przejrzeć dokumenty o moim domu. Znalazłam zapis, że Janusz Malinowski próbował przejąć naszą nieruchomość w latach pięćdziesiątych, fałszując dokumenty. Pani Elżbieto, to był trudny czas, powiedziała Anna. Malinowscy mieli wpływy w komunistycznych władzach. Znalazłam też list od mojego teścia, w którym ostrzegał Jana przed Malinowskim. On chce naszego domu, napisał. Czy Tomasz Wójcik kontynuował rodzinną wendettę? Wróciłam do pani Marii, która znała historię Malinowskich. Janusz był bezwzględny, powiedziała. Jego wnuk, Tomasz, prowadzi Piotrkowska Invest, skupując stare domy dla deweloperów. Zaproponowała, bym porozmawiała z panem Stanisławem, emerytowanym urzędnikiem, który pamiętał spór o nasz dom. Stanisław mieszkał na Widzewie. Pani Elżbieto, twój teść walczył o dom, powiedział. Malinowski sfałszował dokumenty, by go przejąć. Dał mi kopię protokołu, w którym Malinowski przyznał się do fałszerstwa, ale sprawa została zatuszowana. Tej nocy ktoś próbował włamać się do mojego domu. Znalazłam rozbite okno i notatkę. Zostaw dom albo pożałujesz. Nazwałam mecenasa Nowaka, który kazał mi zgłosić włamanie na policję. Komisarz Marek przyjął moje zgłoszenie, ale ostrzegł. Pani Elżbieto, Wójcik ma koneksję, uważaj. Postanowiłam skonfrontować Karolinę. W jej mieszkaniu zastałam tylko Tomka. Mamo, Karolina mówi, że Wójcik ją zmusił, powiedział. Chciałbyśmy sprzedali dom. Byłam zszokowana. Czy moja synowa była pionkiem w grze Wójcika? Wróciłam do domu, czując się obserwowana.
Czarny samochód znów pojawił się na ulicy. Schowałam dokumenty w sejfie, bojąc się, że ktoś je ukradnie. Nazajutrz mecenas Nowak potwierdził, że mamy dość dowodów, by pozwać Wójcika. Ale to niebezpieczne, powiedział. Wiedziałam, że muszę walczyć dla Jana i dla siebie. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek odkryliście, że ktoś bliski was zdradził? Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. Konfrontacja z Wójcikiem przyniosła niebezpieczeństwo, którego nie przewidziałam. Łódź tętniła życiem, a Piotrkowska rozbrzmiewała śmiechem i muzyką ulicznych grajków. Jestem Elżbieta Kowalska i po odkryciu, że Tomasz Wójcik, wnuk Janusza Malinowskiego, chce przejąć mój dom, postanowiłam go skonfrontować. Włamanie i groźby tylko wzmocniły moją determinację. Dziś opowiem wam, jak starcie z Wójcikiem zmieniło wszystko. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi prawda wymaga odwagi. Poszłam do biura Piotrkowska Invest z aktem własności i protokołem od Stanisława w torbie. Wójcik siedział za biurkiem, otoczony planami deweloperskimi. Pani Elżbieto, znów pani? Powiedział z kpiącym uśmiechem. Pokazałam mu dokumenty. Twój dziadek ukradł nasz dom, powiedziałam. Nie pozwolę ci tego powtórzyć. Zbladł, ale szybko się opanował. To stare sprawy, rzucił. Sprzedaj dom, a wszyscy będą szczęśliwi. Jego słowa brzmiały jak groźba. Idę na policję, odparłam. I do sądu. Wójcik wstał, patrząc na mnie z furią. Nie wiesz, z kim się zadajesz, warknął. Wracając do domu, zauważyłam czarny samochód za mną. Przyspieszyłam kroku, chowając się w tłumie na Piotrkowskiej. Opowiedziałam wszystko pani Marii, która wezwała swojego kuzyna Adama, byłego policjanta. Elżbieto, Wójcik jest niebezpieczny, powiedział. Potrzebujesz ochrony. Obiecał pilnować mojego domu. Tej nocy Tomek przyszedł do mnie, przepraszając. Mamo, Karolina działała za moimi plecami, powiedział. Wójcik ją szantażował. Byłam wstrząśnięta. Czy moja synowa była ofiarą czy wspólniczką? Nazajutrz mecenas Nowak złożył pozew przeciwko Wójcikowi, oskarżając go o próbę nielegalnego przejęcia domu. Mamy mocne dowody, powiedział. Ale Wójcik ma wpływy. Poszłam do domu, by przeszukać piwnicę w poszukiwaniu więcej wskazówek. Znalazłam list od Janusza Malinowskiego do mojego teścia, w którym groził mu eksmisją. To był dowód na ich spisek. Ale gdy wychodziłam, ktoś rzucił kamień w moje okno.
Na ziemi znalazłam notatkę. To twoje ostatnie ostrzeżenie. Strach ścisnął mi serce, ale wiedziałam, że muszę walczyć. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek stanęliście przeciwko komuś, kto chciał odebrać wam dom. Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. Rozprawa sądowa przyniosła niebezpieczeństwo, którego nie mogłam przewidzieć. Łódź rozświetlały latarnie, a fabryczne budynki na Bałutach stały w milczącej zadumie. Jestem Elżbieta Kowalska i po konfrontacji z Tomaszem Wójcikiem przygotowywałam się do sądowej bitwy o mój dom. Groźby i kamień rzucony w moje okno tylko umocniły moją wolę walki. Dziś opowiem wam, jak rozprawa zmieniła moje życie. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi sprawiedliwość wymaga poświęcenia. Sala sądowa była pełna, a atmosfera napięta. Mecenas Nowak przedstawił akt własności i protokół od Stanisława. Pani Elżbieta Kowalska jest prawowitą właścicielką domu, powiedział. Prawnik Wójcika, pan Grzegorz, twierdził, że dom został legalnie przekazany Karolinie i Tomkowi. Pani Elżbieta zgodziła się na sprzedaż, powiedział. Pokazałam sędziemu pani Zofii list od mojego teścia. Mój dom został skradziony przez Malinowskich, powiedziałam. Wójcik kontynuuje ich spisek. Pani Maria zeznawała na moją korzyść. Elżbieta została wyrzucona z własnego domu, powiedziała. Karolina i Wójcik działali razem. Tomek siedzący z tyłu wyglądał na załamanego. Sędzia uważnie słuchała. Panie Wójcik, proszę wyjaśnić te oskarżenia, powiedziała. Wójcik zaprzeczał, ale jego prawnik miał trudności z podważeniem moich dowodów. Sędzia zarządziła przerwę, by zbadać dokumenty. Po rozprawie Tomek podszedł do mnie. Mamo, Karolina przyznała, że Wójcik ją zmusił, powiedział. Chce się wycofać. Czułam się rozdarta. Czy mogłam zaufać Karolinie? Tej nocy Adam zauważył podejrzanego mężczyznę pod moim domem. Elżbieto, Wójcik nie odpuści, powiedział. Znalazłam notatkę pod drzwiami. Zrezygnuj albo stracisz wszystko. Nazwałam komisarza Marka, który obiecał zbadać sprawę. Pani Elżbieto, mamy oko na Wójcika, powiedział. Wróciłam do domu, gdzie znalazłam starą fotografię Jana i mnie przed domem. Dała mi siłę. Mecenas Nowak otrzymał nowe dowody od pani Anny.
Dokumenty potwierdzające, że Janusz Malinowski sfałszował podpisy mojego teścia. To przełom, powiedział. Czułam, że jestem blisko zwycięstwa, ale strach narastał. Czy Wójcik zrobi coś gorszego? Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek walczyliście o coś, co wydawało się nieosiągalne? Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. Wyrok sądu przyniósł niebezpieczeństwo, którego nie przewidziałam. Łódź spowijał wieczorny chłód, a Piotrkowska rozbrzmiewała gwarem wieczornych spacerowiczów. Jestem Elżbieta Kowalska i po walce sądowej o mój dom czekałam na wyrok, który miał zadecydować o losie mojego dziedzictwa. Groźby i podejrzane ruchy Wójcika sprawiały, że każdy dzień był pełen napięcia. Dziś opowiem wam, jak wyrok przyniósł zemstę. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi każda wygrana ma swoją cenę. Sędzia Zofia ogłosiła wyrok w zatłoczonej sali. Pani Elżbieta Kowalska jest prawowitą właścicielką domu na Bałutach, powiedziała. Działania Karoliny i pana Wójcika były nielegalne. Sala westchnęła, a Tomek uścisnął mnie mocno. Wójcik wstał, rzucając mi wściekłe spojrzenie. To się nie skończy, warknął wychodząc. Czułam ulgę, ale wiedziałam, że to nie koniec. Mecenas Nowak potwierdził, że dom wróci do mnie, ale Karolina i Tomek będą musieli zwrócić moje rzeczy. Tej nocy pani Maria zorganizowała małą uroczystość w moim domu. Sąsiedzi przynieśli domowy bigos i wino. Elżbieto, wygrałaś, powiedziała Maria, ale gdy sprzątaliśmy, ktoś podpalił śmietnik przed domem. Strażacy ugasili ogień, a komisarz Marek potwierdził, że to podpalenie. To robota Wójcika, powiedział. Znaleźliśmy ślady benzyny. Adam obiecał pilnować domu, ale strach narastał. Nazajutrz Tomek znalazł w skrzynce list od Karoliny. Tomek, przepraszam, Wójcik mnie zmusił. Byłam wstrząśnięta. Czy moja synowa naprawdę była ofiarą? Tomek był załamany. Mamo, znajdę ją, powiedział. Pojechałam na Piotrkowską, gdzie dowiedziałam się, że Karolina wynajęła pokój w hotelu. Zastałam ją tam, płaczącą. Elżbieto, Wójcik groził, że zniszczy nasze życie, powiedziała. Obiecała zeznawać przeciwko niemu. Czułam ból, ale też nadzieję, że możemy odbudować rodzinę. Komisarz Marek aresztował Wójcika na podstawie zeznań Karoliny. Pani Elżbieto, jego firma jest pod lupą, powiedział. Twoja odwaga to umożliwiła. Ale cień zemsty wciąż wisiał nad nami. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek czuliście, że wygrana przyciąga zemstę?
Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. I pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. Odnalezienie Karoliny przyniosło prawdę, której nie chciałam znać. Łódź rozbrzmiewała wieczornymi dzwonami, a fabryczne budynki na Bałutach lśniły w świetle latarni. Jestem Elżbieta Kowalska i po wygraniu sprawy o dom odkryłam, że moja synowa Karolina była zmuszona przez Tomasza Wójcika do działania przeciwko mnie. Podpalenie i groźby sprawiły, że musiałam ją odnaleźć. Dziś opowiem wam, jak prawda o Karolinie złamała mi serce. Ale najpierw wróćmy do tamtego dnia, bo w Łodzi zdrada boli najbardziej. Tomek dowiedział się, że Karolina zatrzymała się w hotelu na Piotrkowskiej. Pojechaliśmy tam razem. Znalazliśmy ją w małym pokoju z oczami pełnymi łez. Elżbieto, przepraszam, powiedziała. Wójcik obiecał nam pieniądze na nowe życie. Myślałam, że to tylko biznes. Przyznała, że przekazała Wójcikowi informację o akcie własności, bo groził jej i Tomkowi. Chciałam chronić naszą przyszłość, szepnęła. Tomek był wściekły, ale ja widziałam jej żal. Karolino, to był mój dom, powiedziałam, ale jesteś rodziną. Karolina obiecała zeznawać przeciwko Wójcikowi. Skontaktowałam się z komisarzem Markiem, który zorganizował jej przesłuchanie. Pani Elżbieto, zeznania Karoliny pogrążą Wójcika, powiedział. Znaleźliśmy dowody na jego pranie pieniędzy. Wójcik został aresztowany, a jego firma znalazła się pod lupą. Czułam ulgę, ale też smutek. Karolina była częścią mojej rodziny, a jej zdrada bolała. Tomek obiecał, że spróbują naprawić swoje małżeństwo, ale widziałam jego ból. Wróciłam do domu, gdzie sąsiedzi pomagali odbudować to, co zostało zniszczone. Pani Maria przyniosła pierogi, a Adam pilnował podwórka. Elżbieto, jesteś bohaterką, powiedziała Maria. Postanowiłam przekształcić parter domu w małą bibliotekę dla sąsiadów na cześć Jana. Karolina wróciła, by pomóc w remoncie, a Tomek obiecał, że dom pozostanie nasz. Ale cień Wójcika wciąż wisiał nad nami. Czy jego wspólnicy zemszczą się? Tej nocy, patrząc na Piotrkowską z mojego okna, pomyślałam o Janie. Jego list dał mi siłę, by walczyć. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek musieliście wybaczyć zdradę, by ocalić rodzinę? Wasze historie dają mi siłę. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. Ale zanim przejdziemy dalej, ostrzegam. Ostatnia noc w domu przyniosła pokój, którego nie oczekiwałam.
Łódź rozświetlał blask księżyca, a Bałuty pachniały świeżo upieczonym chlebem i gorącą herbatą. Jestem Elżbieta Kowalska i po odzyskaniu domu oraz ujawnieniu zdrady Karoliny byłam gotowa zamknąć ten rozdział. Aresztowanie Tomasza Wójcika przyniosło sprawiedliwość, ale rany w rodzinie wciąż bolały. Dziś opowiem wam, jak znalazłam pokój w moim sercu. Ale najpierw wróćmy do tamtej nocy, bo w Łodzi każdy koniec to nowy początek. Dom znów tętnił życiem. Sąsiedzi pomogli odnowić pokoje, a Tomek i Karolina wrócili, by odbudować to, co zniszczyli. Pani Maria zorganizowała wieczór z muzyką, a sąsiedzi śpiewali stare łódzkie piosenki. Karolina podeszła do mnie, przepraszając po raz kolejny. Elżbieto, chcę naprawić, co zepsułam, powiedziała. Przyjęłam ją z powrotem, ale postawiłam warunek. Musi pomóc w bibliotece, którą otwierałam na parterze. Zgodziła się, a Tomek uśmiechnął się z ulgą. Komisarz Marek zadzwonił z wieściami. Wójcik i jego wspólnicy odpowiedzą za pranie pieniędzy, powiedział. Twoja odwaga to umożliwiła. Czułam dumę, ale też spokój. Dom był mój, ale postanowiłam podzielić się nim z sąsiadami. Biblioteka stała się miejscem, gdzie Łódź mogła się spotykać. To dla Jana, powiedziałam Tomkowi. Obiecał, że dom pozostanie sercem naszej rodziny. Tej nocy, patrząc na Piotrkowską, pomyślałam o słowach Karoliny. Nie jesteś już rodziną. Teraz wiedziała, że rodzina to coś więcej niż dom. Wy, którzy mnie słuchacie, powiedzcie w komentarzach, czy kiedykolwiek odnaleźliście pokój po burzy? Wasze historie są sercem Łodzi. Jeśli ta historia poruszyła wasze serce, dajcie lajka. Pomaga to dotrzeć z tymi opowieściami do większej liczby osób. I jeśli kochacie historię o walce, rodzinie i odkupieniu, śledźcie mnie. Każdy dom, każda ulica, każda tajemnica ma swoją opowieść.